Cześć, witajcie!
Ale jakoś tak pustawo tutaj.
Ja pierdziu, jak w kurniku, normalnie nie mogę.
Słuchajcie, ja uwielbiam takie spędy, to jest, słuchajcie, w ludziach to jest taka siła, patrzcie na to, uwaga. Ejo! Jo, pa, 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 jak was. Uwielbiam takie imprezy. Mogę coś zrobić? Mogę?
Zrób.
A, jeszcze coś, czekaj, coś z innej beczki. Chcę ci tyle dać. Chcesz nie miał. Nie może nam się nic już stać. Aha, aha, aha. Ja się nauczyłem.
Kochani, słuchajcie, rozpoczęliśmy takim jinglem filmowym, jak zwróciliście uwagę, bo jesteśmy miłośnikami dobrego kina, ale najbardziej kochamy amerykańskie trailery. I ten głos, głos, który zapowiada te wszystkie filmy, słuchajcie, jest fantastyczny.
Zwiastuny w sensie.
Mamy dla was coś w prezencie, taki właśnie amerykański trailer.
Dobra, zróbmy taki, dobra. Ty robisz grozę, ja dźwięk, dawaj.
This summer, evil has returned. This summer never will be the same. Angelina Jolie, Brad Pitt, Joanna Brodzik.
<laughs> To nie pasuje, nie?
Czekaj, jeszcze długie. <laughs> Ale to długie jest. <laughs> Okej, przepraszam.
To na proszę listie.
Nie da rady tego skleić ze sobą. To nie idzie ze sobą w parze.
Kochani, naprawdę, najbardziej uwielbiamy chodzić do kina. Wiecie dlaczego? Dlatego, że jak na przykład idzie się z dziewczyną, z narzeczoną, z kimkolwiek do kina, to lutują reklamy. Na przykład to trwa pół godziny. No jest fajnie, nie? I ostatnio rzuciły nas na kolana reklamy tych środków, które nas niby leczą od pasa w dół. Wiecie, te psi, psi na przykład, nie?
Słuchajcie, reklamy, które leczą nas, znaczy środki, które leczą nas, reklamy środków, które leczą nas od pasa w dół, są najdurniejsze i najśmieszniejsze zarazem.
Tak. Słuchajcie, natknęliśmy się ostatnio na taką fajną reklamę. W rolach głównych wystąpiły dwie gadające ze sobą rysunkowe pupy. Widzieliście to?
Widzieliście lek na hemoroidy?
Ja pierdziu.
Kto to przepuścił w telewizji, kurde, pupa z pupą rozmawia.
O czym pupa z pupą może gadać, słuchajcie, naprawdę. No.
Dialogu niestety nie pamiętamy, no ale o czym mogą gadać? Cześć, co słychać? Taka bladzieńka jesteś. Kurde. A ogólnie no to co słychować?
To głupie, naprawdę, aż sami się proszą. Słuchajcie, nie będziemy o tych reklamach dużo opowiadać, ich jest całe mnóstwo, ale wszystko zaczęło się, ta przygoda nasza z reklamami tymi właśnie rozpoczęła się od jednej, bardzo subtelnej. Przypominamy, słowo w słowo tak to leciało w TV.
Czy wiesz, że co trzecia kobieta w Polsce nie trzyma moczu? Człowiek w domu rosół je przy obiedzie, a tu...
Bożenka, podaj no magiu.
No jak takie reklamy można puszczać, ludzie.
Słuchajcie, ja to mam zgryz, bo przyjeżdża na występ, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ja pierdziel, to to policzył, nie?
Albo słuchajcie, jeszcze jest durniejsza reklama. Weź wytłumacz dziecku, o czym to jest. Oglądacie wspólnie telewizję, a tu lutują. Peligra, wsiądź na byka. I zapada niezręczna cisza w domu.
Co mówi się dzieciakowi, jak zapyta? No to jest nie jest łatwe.
To są, córuś, takie tabletki pani dla zwierząt reklamuje, wiesz? Tak wiem. To dlaczego tatuś to bierze?
Bo tatuś to świnia, dziecko.
Słuchajcie, ale co jest radość? W kabaretowej przygodzie tak to się odbywa. Naoglądaliśmy się tego i już wiemy, mamy klucz. Jak to reklamować, żeby to było takie fajne, przyswajalne, sympatyczne. Prosta rzecz. W reklamie danego środka trzeba dołożyć jeszcze jakąś piosenkę. Hit najlepiej, to się miksuje, zobaczcie, co wychodzi. Efekt jest super.
Będę brał cię, w aucie, cię, ehe.
Agiomarin, z nami zajedziesz dalej.